Puls biznesu do słuchania.
Dzień dobry, nazywam się Marcel Zatoński, a to jest Puls Biznesu do słuchania. 120 lat temu, 14 listopada 1891 roku, na farmie w kanadyjskiej prowincji Ontario urodził się chłopiec, któremu dano na imię Frederick. Gdy wybuchła I wojna światowa, chłopiec ten zaciągnął się do armii i służył na froncie francuskim jako lekarz wojskowy. Po wojnie dokończył studia i zainteresował się tym, jak funkcjonuje ludzka trzustka. Przed 30 zdołał opracować metodę wytwarzania insuliny, co stało się przełomem w leczeniu cukrzycy. Przełomem tak dużym i oczywistym, że już w 1923 roku Frederick Banting w wieku 32 lat został laureatem medycznej Nagrody Nobla i do dziś pozostaje najmłodszym noblistą w tej dziedzinie. W rocznicę urodzin kanadyjskiego lekarza obchodzi się teraz Światowy Dzień Cukrzycy. Ja z tej okazji postanowiłem nagrać cukrzycowy podcast. Chodzi o chorobę, która w Polsce dotyka prawie 10% społeczeństwa, czyli około 3 milionów osób. Narodowy Fundusz Zdrowia podaje, że co roku koszt wyrobów medycznych i leków stosowanych w terapii cukrzycy przekracza 2 miliardy złotych. Pacjenci muszą mocno uważać na dietę i aktywność fizyczną, a także zmagać się z ciężkimi powikłaniami. Tymczasem biznes medyczny i biotechnologiczny stale próbuje opracować nowe rozwiązania, które mają wspomóc leczenie i podnieść standard życia. W dzisiejszej audycji będą mogli Państwo usłyszeć o kilku takich projektach rodem z Polski. Zapraszam do słuchania.